Jesteśmy po spotkaniu ósmej kolejki trzeciej Ligi Małopolsko-Świętokrzyskiej, w którym gospodarze BKS Bochnia pokonał Janinę Libiąż 4-0. Z nami opiekun gości Janiny Libiąż, pan Antoni Gawronek. Panie trenerze, no po takim wyniku, po takim spotkaniu chyba niewiele można powiedzieć dobrego o postawie pana zespołu na boisku.
No myślę, że po pierwszej połowie już mieliśmy ostrzeżenie, bo kilka sytuacji było groźnych. Bramkarz stanął na wysokości zadania. Wyszliśmy w drugiej połowie, myślę, że za bardzo uspokojeni, bo szybko stracona bramka, jedna i druga, to już było, można powiedzieć, po meczu przy takiej sytuacji, jakiej jesteśmy kadrowej i w sytuacji trudnej, jeżeli chodzi o wyniki. Także zeszło powietrze całkowicie zespołu i to było konsekwencją tego.
Początek w sumie dobry wasz w waszym wykonaniu. Pierwsze 10 minut mieliście sytuację, uderzenie w słupek. Ale ta początek drugiej połowy, co się stało z zespołem w szatni? Czemu wyszedł taki, nie wiem, rozluźniony, mało skoncentrowany na tą drugą połowę? Co się stało?
No brak koncentracji przy pierwszej bramce spowodował to, że stało się, tak jak pan to widział, że szybko stracona druga bramka i to już później było po meczu.
Do tego spotkania drużyna wasza, no głównie waszym problemem jest zdobywanie bramek. Dzisiaj kolejny mecz bez gola na 0. Doszło jeszcze tutaj w obronie problemy. No, te ubytki przed początkiem rundy no, są jednak chyba zbyt duże.
No teraz po tych meczach widać, jakie braki występują w naszym zespole, że mamy problemy ze zdobyciem bramki. No a jak się nie strzela, to w końcu się traci i przegrywa się mecz.
Co dalej z Janiną? Pewnie liczycie na to, że no, zdobędziecie w końcu punkty u siebie, bo to w sumie chyba najłatwiej zdobywać u siebie te punkty.
No myślę, że po takim meczu to trzeba jak najszybciej pozbierać się do pełnej dyspozycji i patrzeć już na najbliższy mecz. No, może i to kiedyś się ta karta odwróci, że po takim meczu słabym, gdzie straciliśmy tyle bramek, co rzadko nam się zdarzało, może wreszcie coś dla nas będzie i szczęśliwszego, i lepiej ten mecz następny nam się ułoży i można będzie zdobyć bramkę, a przy tym i punkty.